Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś kolejna seria Angielski z Olą. Dziś dowiemy się, kiedy wstawiać w języku angielskim a, an, some, any i the. Słucham.
Dzień dobry! To an wstawiamy, kiedy jest liczba pojedyncza. I jak jest policzalne. I gdy wyraz zaczyna się na A, E, I, O, U, Y. Na przykład an apple, an orange, a a dajemy, kiedy jest spółgłoska, czyli na przykład a pen. Do policzalnych zaliczamy telefony, słuchawki, butelki, a do niepoliczalnych na przykład wodę, cukier, sól i mięso. I wtedy nie dajemy, jak jest niepoliczalne, a i an, tylko some i any. Jak jest some, to dajemy to zawsze, jak jest zdanie twierdzące. I na przykład jest kilka, trochę czegoś i to jest liczba mnoga. Na przykład some mirrors, a any dajemy, kiedy jest zdanie pytające i zaprzeczające. I na przykład jakiś, żaden. The dajemy, kiedy jest coś wyjątkowego, jednego w swoim rodzaju. I jakby na przykład the pen kosztuje na przykład 2 euro. I po prostu jest jedyny w swoim rodzaju.
Tak jest, zgadza się. Dziękujemy za uwagę. Prosimy o lajki, suby, tak jest?
Tak.
I następny odcinek ukaże się wkrótce. Dziękujemy za uwagę.